Cześć, teraz ja odpowiem Wam na pytania, które wcześniej mi zadaliście. Pierwsze pytanie jest od Łukasza Seweryniaka. Na jakiej zawodniczce, Polska lub zagranica, się wzorujesz? Która jest Twoją najbardziej ulubioną zawodniczką? Jeżeli chodzi o zagraniczne, jest to Polman i Oftedal. Są to zawodniczki pełnowartościowe, które zawsze uwielbiałam oglądać i podziwiać. Jeżeli chodzi o zawodniczkę polską, jest to Kinga Achruk. Kolejne pytanie od Piotra Towarnickiego. Czy ciężko jest przejść z gry juniorskiej do pierwszej drużyny? Jakie cele sobie stawiasz w nadchodzącym sezonie? Może nie z gry juniorskiej, bo na ostatnim roku w SMS-ie grałyśmy w pierwszej lidze, gdzie ostatecznie zajęłyśmy pierwsze miejsce, więc ten przeskok nie był aż tak wysoki, jednak odczuwalny. Jakie cele sobie stawiasz w nadchodzącym sezonie? Moim celem jest na pewno, żeby zasłużyć na większą ilość minut na parkiecie. Następne pytanie od Zagłębie Handball. Opowiedz o nauce i treningach w SMS Płock. Czy Twoim zdaniem takie centralne szkolenie jest jedyną szansą na wybicie się w Polsce? Uważam, że nie jest to jedyna szansa na wybicie się w Polsce, ale na pewno SMS bardzo pomaga kształcić się sportowo, jak i w nauce. Jeżeli chodzi o treningi, na treningach miałyśmy realizowane założenia kadrowe, robiłyśmy siłownię, bieganie, była też akrobatyka czy gimnastyka. Jeżeli chodzi o naukę, to wiadomo, że było to pogodzone ze sportem, więc też było łatwiej. Kolejne pytanie od Cukiernia Ptyś Lubin. Jakie ciasto lubisz najbardziej i dlaczego? Uwielbiam wszystkie słodkie ciasta, ale jeżeli chodzi o te najbardziej ulubione, to są to tarty i oczywiście Kinder Country. Mam dla Was jeszcze jedno pytanie z Twittera od Cuprum Handball. Czy nie chciałabyś zostać wypożyczona do jakiegoś słabszego klubu w lidze, w którym mogłabyś regularnie grać oraz zdobywać cenne doświadczenie, które w przyszłości zaprocentują gry dla Zagłębia? Wiemy, że w tym sezonie może być ciężko nawet załapać się na ławkę rezerwową. Ja uważam, że na tą ławkę to już bardzo ciężko było się załapać w poprzednim sezonie, dlatego nie zamierzam odpuszczać, włożę jeszcze więcej pracy i wysiłku. A jeżeli chodzi o wypożyczenie, nie wykluczam takich opcji, jestem otwarta, bo chciałabym bardzo zdobywać te doświadczenie i grać w miarę regularnie. Więc zobaczymy, czas pokaże. A ja Wam dziękuję za wszystkie zadane pytania i zapraszam na kolejny odcinek Kopalni Pytań.